W całej Polsce możemy zaproponować historię w Wieluniu i historię o Wieluniu. Teatr historii to jest działanie jakby na zewnątrz. Ten Teatr historii znajdzie się na antenie pierwszego programu Telewizji Polskiej. Ale to jest również na antenach radiowych. Ten Teatr Historii to jest również to działanie tutaj wewnątrz. To jest Muzeum Polowe, w którym ci, którzy przyjadą do Wielunia i Wielunianie będą mogli dotknąć historii czołgów, samochodów pancernych, ba, pięknego samochodu pożarniczego z 1926 roku. To wszystko przywieźliśmy tutaj do Wielunia. Wakacje z historią, obóz dla dzieciaków, które mają specjalny program kontaktu z historią, z kawalerzystami, z rycerzami średniowiecznymi. To jest również takie działanie edukacyjne, które bardzo mocno wchodzi w część, nie chcę jej nazwać rozrywkową, bo to część rozrywkowa nie jest, jest to część muzyczna, której organizatorem jest Hirek Wrona, ale która nie polega tylko na nadawaniu, wypuszczaniu w przestrzeń pięknych dźwięków. To jest część muzyczna z bardzo takim głębokim posłaniem. I ja rozumiem, że te działania wszystkie mogą być również uciążliwe dla miasta, ale w tym mieście zaczynamy coś w ogóle eksperymentalnego, czego w ogóle nie było. Teatr uliczny w wielkiej skali. W miejscu, gdzie ta wojna pokazała swoje najbardziej takie okrutne oblicze, gdzie bomba trafiła w kościół farny, gdzie bomby trafiły w szpital. Dzisiaj o godzinie 22 zaczynamy tam widowisko, które będzie rejestrowane, w którym biorą udział wspaniali aktorzy, Łukasz Nowicki odtwarzający rolę doktora Patryna, pani Danuta Rynkiewicz, która wciela się w postać siostry Szarytki Janiny, jak dowiedziałem się dzięki bardzo ścisłej współpracy z panem dyrektorem Książkiem, który jest konsultantem tego scenariusza i któremu ogromnie dziękuję za pomoc ogromną, jaką mi przy tym udzielał. Były dwie Janiny, te, które zginęły. I debiutująca bardzo pięknie, nie tylko w tym naszym teatrze, ale jakby wchodząca w świat wielkiego filmu i teatru Maria Dejmek, która odtwarza bardzo przejmującą rolę dziewczyny fikcyjnej postaci, bo gdy zastanawiałem się, jak pokazać dramat tego miasta, pomyślałem, że skupia on się najbardziej na młodej dziewczynie, która wcześniej w wyniku wypadku straciła wzrok i jest całkowicie bezradna. I sądzę, to w jakiś sposób oddaje położenie ludzi, tysięcy ludzi tutaj w Wieluniu, którzy byli całkowicie bezradni wśród tych wybuchów, wśród samolotów, które na nich, bomb, które na nich spadały.
To przedsięwzięcie będzie pierwszym, ale uruchomi lawinę i modę swoistą na odgrywanie teatrów historii w polskich miastach.
Bo to niezwykła edukacja i dla młodych, i dla starszych, pozwalająca bezpośrednio uczestniczyć w dzianiu się pewnego wydarzenia. To takie doświadczenia długo zostają w pamięci, to bardzo nietypowe metody edukacyjne, które mamy nadzieję i już badania pewne tego dowodzą, są bardzo skuteczne.
Kiedy pojawia się propozycja po pierwsze interesującego tematu, po drugie zagrania wspaniałego człowieka i bohatera i jest tak naprawdę też co zagrać z punktu widzenia aktorskiego. Wreszcie tę propozycję składa mi Bogusław Wołoszański, którego bardzo, naprawdę bardzo cenię i spotykamy się już chyba czwarty raz przy różnych sytuacjach, bo był i Göring, czyli troszeczkę inaczej wiele lat temu, był i komandos rosyjski i tak dalej, i tak dalej. Teraz nadszedł czas na prawdziwego tak naprawdę bohatera. I te wszystkie fakty się składają i teraz właśnie mam szansę być aktorem dzisiejszego wieczoru i w Modlinie kilka dni temu. I za to wszystkim bardzo dziękuję. I też pewna ignorancja, która mi towarzyszyła i towarzyszy współczesnym czasom. Ja próbowałem zgooglować Zygmunta Patryna. Teraz tak nie jestem za dobry w internecie, ale szukałem tam pyk, pyk, pyk. Słuchajcie, nie ma nic. Nie ma nic, jest jedna informacja, że to był dyrektor szpitala i tak dalej, i tak dalej. Prawie nic. I to trzeba absolutnie zmienić. Trzeba zmienić, trzeba wbić ludziom, bo tak naprawdę internet jest teraz najważniejszym medium na świecie. Trzeba absolutnie ludziom powiedzieć, co się wydarzyło w Wieluniu, przypomnieć tym, którzy zapomnieli i nauczyć tych, którzy jeszcze nie mieli okazji wcześniej się spotkać z historią, prawdziwą historią. Ja na przykład naprawdę nie wiedziałem, że w Wieluniu rozpoczęła się II wojna światowa i przyznaję się do tego.